Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym przedwakacyjnym wydaniu Studio sto pięć. Ja nazywam się Kasia Stenzel i opowiem Wam o wszystkim tym, co Centrum Kultury sto pięć w Koszalinie przygotowało w najbliższym czasie dla mieszkańców naszego pięknego miasta. Startujemy! W poniedziałek ruszył festiwal Młodzi i Film. Aż siedemdziesięciu pięciu twórców w dwóch konkursach walczy o tegoroczne Jantary. W programie oprócz projekcji znajdą Państwo również spotkania branżowe, wystawy i koncerty. W znanym i lubianym cyklu Zawód Aktor wezmą udział Joanna Brodzik, Maria Peszek i Andrzej Seweryn. Wszystkich fanów dobrej kuchni i pysznej zabawy zapraszamy szóstego lipca na festiwal kulinarny Ulica Smaków. Hasłem przewodnim imprezy na rynku staromiejskim stanie się kultura romska. Zaprezentowane zostaną więc cygańskie tabory, moda, zwyczaje i oczywiście tradycyjne dania przygotowane przez starszyznę cygańską. Na deser wystąpi zespół Bogdan Trojanek and Terne Roma. Jak zawsze w okresie wakacyjnym, tak i w tym roku Centrum Kultury sto pięć przygotowało ofertę rozrywkową dla mieszkańców Koszalina. W wakacyjne piątki w różnych punktach miasta odbywać się będą imprezy edukacyjno-rozrywkowe pod wspólnym hasłem Bezpieczne wakacje. Ofertę plenerową przygotowało również Kino Kryterium. Trzykrotnie w okresie wakacji odbędą się seanse pod chmurką. Na widzów czekać będzie ogromny ekran i dwieście wygodnych leżaków. Wstęp bezpłatny. Fanów muzyki na żywo zapraszamy w letnie weekendy na rynek staromiejski, gdzie odbywać się będą kamerynki, czyli otwarte koncerty na scenie Piano Baru. To cykl zapoczątkowany cztery lata temu. W tej edycji czeka na nas sześć muzycznych spotkań. Zapraszamy! To wszystko w tym wydaniu Studio sto pięć. Do zobaczenia po przerwie wakacyjnej.